Herbatka ze Smokiem, czyli na tropie higieny cyfrowej. A dziś w odcinku bawimy się w bankierów, drążymy w skale jak górnicy, obracamy talentami i inwestujemy w nasze cele. Nie od samego początku świat kręci się wokół pieniądza. W końcu ktoś go musiał najpierw wymyślić. Jednak niewątpliwie pieniądz pomógł światu, czytaj lokalnej, a potem globalnej gospodarce, coraz bardziej się rozpędzać. Zanim jednak lokalne oreny zagościły na naszyjnikach czy w mieszkach lokalnych mieszkańców, w wymianie handlowej pomagała zasada barteru, handlu wymiennego. W skrócie, jeśli potrzebowałeś odzienia, mogłeś je uzyskać za tuszkę mięsa z polowania. Gorzej, jeśli ktoś tej tuszki nie potrzebował i trzeba było się albo nabiedzić, by wymyślić inny potrzebny towar, albo samemu próbować coś sklecić, żeby się ubrać. Biorąc pod uwagę to, że pewne towary, np. sól, oliwa czy zboże, w lokalnej społeczności mogły cieszyć się większym powodzeniem niż inne, np. żywy cielaczek, ludzie wymyślili system tzw. pośredników wymiany. Czym były pośredniki wymiany? To były towary, na które był popyt i które określały wartość innych produktów. Na przykład cielaczek mógł kosztować wór soli, a ubranie mniejszy wór soli albo woreczek. Z czasem jednak okazało się, że część z tych pośredników wymiany ma tendencję do psucia się zboże albo na przykład namakania, tak jak sól namaka wodą, czy do innego rodzaju degradacji. I tu całe na biało weszły najpierw tak zwane płacidła, czyli wyroby metalowe, nie psujące się zasadniczo tak szybko, ale zazwyczaj nieporęczne dla większości odbiorców. A potem w VII wieku przed naszą erą w Lidii pierwsze monety. W naszym kręgu kulturowym rozpowszechnili je Grecy i Fenicjanie, raczej trzymający je w mieszkach. Jednak niezależnie powstały one również w Indiach czy w Chinach. I u tych ostatnich były one produkowane z dziurką w środku, by móc je wygodnie nawlec na sznurek. A czemu dziś mamy wstęp o środkach płatniczych? Ano dlatego, że w osiąganiu naszych celów związanych z higieną cyfrową istotnym środkiem płatniczym będą nasze zasoby. Czym są zasoby? To nasze supermoce, mocne strony, rzeczy, o których wiemy, że potrafimy robić. To są nasze doświadczenia, które sprawiły, że mogliśmy odkryć nasze kompetencje, dostrzegliśmy nasze umiejętności, słowem wszystko, co przydaje się nam w osiąganiu naszych codziennych większych i mniejszych celów. Worek z etykietą zasoby może być pojemny i u każdego będzie miał nieco inną zawartość. Dzięki zasobom zaś, nawet jeśli nie stanęliśmy wcześniej przed jakimś wyzwaniem, możemy sięgnąć do przeszłości, określić zasoby, jakie kiedyś wykorzystaliśmy i sięgnąć po nie, rozwiązując bieżące wyzwanie.
W podejściu skoncentrowanym na rozwiązaniach określanie zasobów jest jednym z najistotniejszych, obok określenia celu, elementów rozmowy z klientem. W końcu to nie terapeuta ma osiągnąć cel, tylko klient. Klient, który nie narodził się wczoraj, lecz ma już za sobą spory kawałek życia, a co za tym idzie, wiele doświadczeń, w których mógł doświadczyć swojej sprawczości, a zatem ma zasoby na to, by poradzić sobie z bieżącymi celami czy wyzwaniami. I podkreślę to wężykiem, gdyż to bardzo ważne, to, że do tej pory nie mierzył się z danym problemem, nie znaczy, że nie ma w sobie zdolności, żeby z tym problemem czy wyzwaniem życiowym sobie poradzić. Człowiek czasem uczy się przez obserwację, czasem przez zdobywanie pewnej wiedzy poprzez własne doświadczenie lub zapoznanie się z teorią, czasem przez słuchanie o doświadczeniach innych. Jednak nie rozwinęlibyśmy się jako ludzkość, gdybyśmy nie posiadali elastyczności w poszukiwaniu rozwiązań czy zdolności porównywania sytuacji i wnioskowania. Które elementy ze znanych rozwiązań możemy zastosować, rozwiązując obecny problem, a gdzie konieczna będzie kreatywność i pewne modyfikacje. Umiejętność obserwowania, oceny sytuacji, wyciągania wniosków sprawia, że nie musimy znać wszystkich haseł w krzyżówce i wszystkich typów krzyżówek, by domyślić się lub nauczyć się, jak rozwiązać krzyżówkę leżącą przed nami. Nie musimy poznać wszystkich możliwych tras, które pozwolą nam dojechać w miejsce docelowe. Możemy czasem improwizować, jadąc na azymut, dopytać się drugiego człowieka lub sprawdzić papierowy rozkład na przystanku autobusowym. Widząc węża czy pająka, nie będziemy się raczej do niego przytulać, lecz założymy, że obywatel ten może być jadowity i może jednak lepiej trzymać się z dala. Poza tym, jeśli mamy do napisania egzamin, na przykład by zdobyć certyfikat, przecież mieliśmy już w życiu wiele sprawdzianów, kartkówek, egzaminów. Kontekst jest nieco inny, ale przydają się podobne umiejętności. Możemy się przebranżowić, jednak gro problemów w pracy będzie zazwyczaj podobnych, szczególnie tych związanych z komunikacją interpersonalną. Z wielu zasobowych klocków już korzystaliśmy w życiu, a teraz po prostu potrzebujemy je ułożyć w innej, lepszej dla obecnych wyzwań konfiguracji. Zanim LLM-y zaczęły w nie do końca zrozumiały sposób stosować zdolność wieloetapowego wnioskowania, niekoniecznie pod wpływem jakiegoś działania człowieka, ludzkość posiadła tę zdolność w stopniu, który umożliwia znajdywanie rozwiązań i wymyślanie sposobów działania na bazie posiadanych zasobów. Tak, by rozwiązać kolejne życiowe problemy i wyzwania, nawet jeśli nie przeżyliśmy czegoś wcześniej. To istotny element ludzkiej inteligencji.
Zanim jednak zaczniemy układać klocki na nowo, czy wyciągać nasze talenty z tego mieszka, który trzymamy przy pasie, dobrze jest z zasobami popracować, czyli określić, jakie w ogóle klocki mamy do dyspozycji, czy jakie monety mamy w tym naszym mieszku. Czas wyciągnąć więc nasze wcześniejsze notatki i usiąść do kolejnego ćwiczenia lub ćwiczeń, w zależności od tego, czy chcesz skupić się na jednym, czy zrobić wszystkie. Ćwiczenie pierwsze zajmie około 15 do 20 minut. W tym czasie zapisz na kartce wszystkie cechy, które w sobie cenisz. Wszystkie kompetencje, które jesteś w stanie określić. To, co uznajesz za swoją mocną stronę, albo to, co może potencjalnie płynąć pozytywnego ze stron słabszych. Przykładowo, tworzenie negatywnych scenariuszy bywa mocno męczące, a jednocześnie jeśli skupimy się na niektórych z nich, możemy lepiej przygotować się do naszych wyzwań, co już można uznać za mocną stronę. Spisując zasoby, warto też pomyśleć o tym, jakie nasze cechy nam dotychczas pomogły w życiu. Jakie cechy dostrzegli w nas inni, udzielając na przykład informacji zwrotnej czy komplementując nas. Nie martw się tym, że niektóre hasła mogą się powtarzać. Pozwól myślom płynąć. Optymalnie z taką prędkością, by nadążyć z pisaniem i móc potem odczytać własne zapiski. Pomocne mogą być też sytuacje z ostatniego czasu, kiedy na przykład wybrałeś do kolacji sałatkę bez sosu, co na przykład może pokazywać, że wiesz, co jest dla ciebie ważne i konsekwentnie podejmujesz decyzje z tym zgodne. Albo zmotywowałaś się do ćwiczeń, mimo ogromnej ogólnej niechęci. Powiedziałaś, powiedziałeś komuś lub czemuś nie, stając na straży własnych celów i będąc asertywnym, asertywną wobec reszty świata. Robiąc to ćwiczenie, można się zdziwić, jak wiele zasobów wykorzystujemy na co dzień. Zazwyczaj jednak będąc w pędzie między jednym zadaniem a drugim, chcąc dowieść maksymalnie dużo tasków czy spraw w określonym czasie, nie mamy nawet czasu się podrapać po głowie, a co dopiero zastanowić się nad tym, jakie kompetencje przez ten czas zbudowaliśmy, wzmocniliśmy, odkryliśmy. I tak, dla przetrwania ogólnie ważna będzie wypłata na koncie, jednak z punktu widzenia dobrostanu i zbierania kapitału na czas nowych wyzwań, warto przynajmniej raz na jakiś czas wrzucić do sakiewki uświadomione nowe zasoby i przejrzeć inne, które towarzyszą nam już od jakiegoś czasu. A przekonałam się o tym, gdy w trakcie spotkania coachingowego miałam okazję na chwilę się zatrzymać, i tu pozdrowienia dla Magdy, z której pomocą się rozwijam, i zauważyć, jak wiele z moich supermocy wymagało dowiezienie do końca części indywidualnej i grupowej pewnego programu, o którym posty ostatnio zalewają LinkedIn.
Zasadniczo osiągnięcie to przeszłoby bez echa. Ot, piszę teraz aplikację w ramach jednego mentoringu, w drugim mentoringu robię kolejne zadania, robię jakieś kursy, czasem wpadnie jakaś praca, a poza tym kiedyś trzeba zrobić obiad i nastawić pranie, no i dalej wysyłać te CV-ki. Taki tryb zadaniowy sprawił, że nawet nie miałam czasu i nie dałam sobie czasu, by zatrzymać się na chwilę i zwyczajnie ucieszyć się tym, co osiągnęłam. I co ciekawe, jeszcze sobie dokładałam, myśląc o tym, jak niezorganizowana jestem i jak bardzo wiele pracy jeszcze będę musiała włożyć w to, by poczuć, że potrafię dowieść to, do czego się zobowiązuję. W tym nadganianiu nie zauważyłam, że dopięcie zadań z tego programu wymagało ode mnie pewnej determinacji, dobrej organizacji czasu, priorytetyzacji zadań, uważności na siebie, by się nie zajechać w tym tempie pracy, przerobienia materiału i wykonania zadań, wykazania się systematycznością, umiejętnością pracy grupowej z nieznanymi mi wcześniej ludźmi i dogadania się z nimi, co też wymagało popracowania nad moimi obawami i wykazania się umiejętnościami komunikacyjnymi. AI agentki, serdecznie Was pozdrawiam w tym miejscu. Gdy jednak znienacka wydobyłam te zasoby, to zrozumiałam, że one wystarczą, by dać sobie radę z planowaniem i ukończeniem kolejnych projektów, które mam na tapecie, a które wymagają zasadniczo większości z tych zasobów, o których brak siebie oskarżałam, a które wykorzystałam w zakończonym programie. Ja już mam walutę potrzebną do opłacenia kolejnych działań, mam materiał do budowy kolejnych rozwiązań, tylko że tak szybko popylałam z tymi taczkami na tej budowie, że nie zdążałam załadować potrzebnych klocków i wkurzałam się na siebie, że taczki są puste. Dlatego też, aby zrealizować postawione sobie cele, warto wiedzieć, z jakich zasobów można skorzystać. No dobra, bywa jednak tak, że opisaliśmy swoje zasoby w 5 minut i siedzimy dalej przed wciąż stosunkowo pustą kartką i zastanawiamy się, co jeszcze wpisać na listę. Albo po kilku hasłach już mamy w głowie pustkę. No i co wtedy? W takiej sytuacji warto sięgnąć po pomoc z zewnątrz i zapytać kilka osób z bliskiego otoczenia, rodzinę, znajomych, życzliwych nam współpracowników w firmie, o to, co w nas cenią, co w nas lubią, co ich zdaniem jest naszą siłą czy supermocą. Tak, to bywa trudne. W końcu nie mamy pewności, co usłyszymy. Jednak z drugiej strony możemy dzięki temu odkryć coś o sobie, czego sami nie zauważamy i mile się zaskoczyć. I tu znów trochę prywaty, gdyż ostatnio właśnie zrobiłam podobny eksperyment. Okazało się, że choć postrzegam siebie jako osobę, która w ostatnim czasie raczej nie miała umiejętności komunikacyjnych na wysokim poziomie, to jednak dla życzliwego obserwatora z zewnątrz posiadała je w stopniu wystarczającym.
Dowiedziałam się, że ludzie dookoła mnie doceniają to, w jaki sposób podchodzę do rozwiązywania konfliktów, czy szerzej do komunikacji, czy jak uprawiam small talk. Ot, taka weryfikacja przekonań własnych, za którą idzie świadomość własnych zasobów. I jeszcze jedna opcja dla każdego, kto lubi czasem pobyć psychologicznym górnikiem. To ćwiczenie wymaga zagłębienia się w takie zakamarki naszego umysłu, w których znajdziemy sytuacje z przeszłości, w których sobie poradziliśmy z różnymi wyzwaniami. Im bardziej są one podobne do obecnego celu, tym lepiej. Ale wcale nie muszą być podobne, bo w wielu z nich też pojawiają się zasoby, które możemy wykorzystać. Praca górnika polegać będzie na wydobyciu, jakie w danej sytuacji zasoby wykorzystaliśmy. Co nam pomogło osiągnąć cel w tamtym momencie? Nasza wytrwałość, kreatywność, asertywność, zrozumienie problemu, umiejętność proszenia o pomoc? I niech nie kusi Was w trakcie tych poszukiwań zrzucanie wszystkiego na okoliczności. Ot, przyfarciło się. Nawet jeśli okoliczności się poukładały po naszej myśli, to ostatecznie my z nich skorzystaliśmy. Byliśmy gotowi, by podnieść ten dar od losu i coś z nim zrobić. Warto więc wziąć kilof i wydobyć te zasoby, które nam w tym pomogły. Język sprawczości, w którym bierzemy odpowiedzialność za nasz sukces, także pomoże określić wykorzystane supermoce. Owszem, nie każdy sposób na rozwiązanie problemu z przeszłości sprawdzi się teraz. Jeśli w przeszłości konieczne było odcięcie się od czegoś lub kogoś, albo jedynym sposobem dostępnym dla ciebie była ucieczka, możesz nie chcieć powielać tego rozwiązania. Warto mieć świadomość, że i takie zasoby mamy w swoim mieszku. Czasem pozostają tylko one. Jeśli mamy jednak więcej sił i zasobów, możemy pomyśleć, jak inaczej możemy rozwiązać obecny problem, osiągnąć aktualny cel. To, że kiedyś stosowaliśmy pewne metody, nie oznacza, że one się sprawdzą w tym momencie. Jednak bez refleksji nad dostępnymi zasobami trudno będzie wymyślić coś innego. Jestem pewna, że masz w swojej przeszłości przynajmniej jedną sytuację, z której możesz wydobyć zasoby. I masz na podorędziu przynajmniej jeden przydatny zasób. W ramach zadania domowego pomyśl, co możesz ze swojego mieszka z talentami, zasobami wyciągnąć, by osiągnąć swój aktualny cel. Może wytrwałość? Wgląd w siebie? Świadomość swoich potrzeb? Umiejętność planowania? A może coś innego? Wydobywaj te zasoby. Obracaj nimi jak wprawny bankier talentami, orenami czy złotówkami i inwestuj w kolejne cele. A my słyszymy się za 2 tygodnie. Lena Sędkiewicz.